Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we're been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Panie, mam pytanko. Ty zaglądałeś tutaj do oleju w sprężarce może? Bo dzisiaj talerzowałem i wywaliło mi korek pod koniec już na szczęście i trochę tutaj widzisz ochlapało. I chodzi o to, jaki olej mam tutaj dolać teraz. Czy się orientujesz może, co się tutaj leje? Siema, siemano. Zaczynamy dzień od wyjazdu do sklepu po spinkę i lusterko. Muszę kupić, bo wczoraj stalerzowałem. Uchwyt jest dobry, same lusterko muszę kupić, bo będę woził po ferment. Jeszcze dzisiaj bez lusterka nijak jechać nie da się, niestety. Tak więc za chwilę działamy. Dobra, zaczynamy działać. Jakoś tak opornie dzisiaj wszystko się zaczyna. Jeszcze trzeba w MTZ-cie hebel zrobić na krótko. Byłem pytać, ile kosztuje kosa do bizona. No 240 zł. Nowa kosa. To nawet nie ma sensu używanych szukać chyba. Padało całą noc i jeszcze do tej pory pada. Zaraz podczepiam rozrzutnik i robię MTZ i działamy. Lecimy z pierwszym. Ale tak mokro jest na polu, że stawia bokiem. Nie ładuje dużo. Mamy tylko to skończyć dzisiaj. Na orkę i tak jest za mokro. Ale jeszcze bym po fermentem siurnął. Pomału, pomału pola się przygotuje chyba, nie?
Ziutek, bo cię gnojem obrzucę. Oj. Znowu się rozpięła spinka. Dobrze, że wziąłem dwie. Teraz muszę cofnąć. Muszę cofnąć taśmy trochę, żeby z adapterów odeszło, bo przy kolejnym ruszeniu od razu będzie duży opór. Nie bardzo chcę cofnąć. No to już ostatnia. Ale jej zostało roboty niedużo. Tu już wszystko wyścielone i aż pod kupę gnoju mam. Dwa rozrzutniki jeszcze tylko po prawej stronie i do samej kupy mam. Czyli jeszcze z tamtej strony tylko, nie? Zostanie. Czegoś on się rozpina. Ciężko ma pewnie, kurde. Cholera wie. Palce całe pokaleczone przez to wszystko. O, kurwa, znowu. Kostka. Już.
Jakaś dziwna spisz. Tak, ona się nie otwiera, tylko trzeba ją wysunąć. Ach, poszła. Krew, pot i łzy. Całe moje honorarium. Jest. Jest. Teraz to wcisnąć. Tamta gdzieś odleciała, znowu jej nie widać, ale i tak pewnie wygięta. Wskoczyła. A może on za luźny? O, kurwa. Cała łapa rozwalona. <clears throat> Właśnie miałem przerwę obiadową. Tak więc wiecie, co może być zaraz? Zaraz może nie iść. Jeszcze sporo zostało tego obornika. Nie chcę go tutaj zostawiać za bardzo na środku pola. Czyli zrobię tak, że... No bo tutaj już jeden dookoła przeszedł. Przejdzie jeszcze jeden. No dwa rozrzutniki tutaj jeszcze pójdzie. I rozrzutnik trzeba będzie odstawić. Póki jest założony krokodyl, przewożę te bele, te krokwie na beton i zakładam łyżkę i łyżką to wszystko zbieram, bo i będę woził tutaj na tą kupę drugą, nie? Nie chcę wozić rozrzutnikiem, bo można byłoby tu załadować, tam rozsypać, ale dobrze, że on w ogóle te pole roztrząsł, a co dopiero jeszcze go nie chcę męczyć już po prostu. O, to wszystko ma ciężko i wolę to po sobie poprzewozić. Szybko pójdzie, parę kursów, cyk, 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 łyżką ładnie od spodu zbiorę, bo tutaj o tego to nawet bym teraz nie zaorał chyba, zwłaszcza w taką pogodę. Tak więc ładuję. Ja przerwę obiadową też zrobiłem ze względu na to, że MTZ spuchł i nie chciał odpalić, nie chciałem go tam przeciążać. <clears throat> Już wystyk. Teraz go nie będę gasił, bo już krótkie robię kursy. Wcześniej to zdążył przeschnąć chyba, przestygnąć. Teraz jest.
Dwa rozrzutniki jeszcze coś się załaduje, a resztę już trzeba będzie wywozić. On już jest taki rzadki, ten obornik przelasowany, on przepływa normalnie przez krokodyla, dlatego łyżką będę woził. Ale na rozrzutnik lepiej mi ładować jest krokodylem mimo wszystko, bo z łyżki słabo spada, jak tak do góry podniesione jest. Nie wiem, czy wy coś widzicie. Na parę kursów zabiorę. I co? I trzeba podpinać beczkę. Jeszcze ten obornik pofermentem spryskam. I orka się zapowiada na jutro. Słuchajcie, ostatni rozrzutnik. Właśnie wywoziłem ostatni rozrzutnik i pierdolnęło. Dobrze, że miałem śrubę zrywalną, to nie poszło nigdzie dalej. Wywaliło obudowę łożyska aż. Rozwaliło ją po prostu. I ten wałek cofnęło. Teraz trzeba będzie zdjąć to koło, zdjąć obudowę, kupić nową obudowę z nowym łożyskiem, założyć i będzie śmigał jeszcze, ale kurde, na ostatnim rozrzutniku. To takie szczęście w nieszczęściu. Tu zostało trochę. Niecały wywiozłem. No ale to już jest, o, łyżka została. Tak więc ja teraz odstawiam go na razie. Biorę się za wożenie krokiew i działamy dalej. Kurde, jeszcze deszcz zaczął padać. Ileż ja razy będę te krokwie przenosił, zanim zbuduję to wiatę. Może już, bo nie da rady. Jeszcze pada.
Tak, nie da rady. Ja już zacząłem właśnie rozwozić tą resztkę obornika, ale zaczął napierdzielać deszcz. Nie wiem, czy coś z dalszych prac dzisiejszych wyjdzie. Zobaczymy, czy deszcz ustanie, czy nie. Na razie to jeszcze jestem w stanie zrobić. No już pole zaczyna nabierać rumieńców. Tutaj zebrałem jeszcze resztki jakieś kamieni, cegieł, desek. No i tam zostało, ja wiem, dwa dobre rozrzutniki gdzieś, tak mi się wydaje. Ale w MTZ pierdzielnął mi przód. Ach. Zerwało tutaj te śruby. Z tej strony dwie. I teraz przeskakuje tryb. I niestety nie mogę dokończyć wywozić. Za dużym tutaj kolejnach niestety musiał pracować bidny i ciężko miał na łyżce. Dzwoniłem do kolegi, zaraz ma się zdecydować, czy zabierze sobie ten obornik. Po prostu oddam mu go, aby go sprzątnął. Dziś. Jak tak, to niech bierze i mam pole czyste, gotowe. Można wozić po ferment. No i jesteśmy z pierwszą beczką. Chłopaki rano załatwią obornik. I jeszcze zaorają. Napęd trzeba włączyć. Czekaj, jakim ja to biegiem mam jechać? Dwójką. Napęd, wałek. Jedzie.
O! Udało mi się zmniejszyć trochę zapór. Także teraz nie będzie takich dużych zakładek. Jak mam być szczery, to tutaj na 4 tony się szykuje z hektara. Ładnie moczy. No mam już rozlaną drugą beczkę. Ja dzisiaj to skończę, ale to będzie trwało do późna, tak więc zatrzymam się teraz w domu, rzucę ten film i będę jeździł dalej. A my widzimy się jutro. Ja się dogadałem tak, że chłopaki zbiorą moją słomę z żyta i zaorają mi tyle samo hektarów, co zbiorą słomy. Tak więc jutro to w siemieniu będzie zaorane przez nich. Dlatego ja muszę dzisiaj to skończyć i siemień w międzyczasie jutro, zanim oni tutaj poorają, muszę nawieźć i będą dwa pola przygotowane. Tak więc do jutra, trzymajcie się i niech plon będzie z nami.